Demonstrowany smartfon to innowacyjne urządzenie mobilne. Niezapomniane wrażenia wizualne zapewni Ci światłoczuły ekran o przekątnej 6,5 cala z wcięciem w kształcie kropli wody. Przekonasz się, że Twoje zdjęcia jeszcze nigdy nie były tak efektowne, a to dzięki poczwórnemu, ultraszerokokątnemu aparatowi o rozdzielczości 12 megapikseli. Natomiast przedni aparat o rozdzielczości 8 megapikseli i upiększeniem AI pozwoli Ci wykonać perfekcyjne selfie. Z kolei ultraszerokokątny obiektyw o kącie 119 stopni będziesz mógł wykorzystać do efektownych zdjęć panoramicznych. Wydajny, mocny procesor Snapdragon 665 wraz z technologią Game Boost 2.0 pozwolą Ci na wydajną i niczym nieprzerywaną rozrywkę z doskonałym dźwiękiem w systemie Dual Stereo Dolby Atmos. Mało tego, niezwykle mocna bateria o pojemności 5000 mAh i możliwości ładowania zwrotnego innych urządzeń zapewnią Ci nieprzerwany dostęp do ulubionych funkcji. Smartfon OPPO A5 2020 Black to unikalny sprzęt, który spełni oczekiwania każdego, nawet najbardziej wymagającego użytkownika.